Cześć wam, tu Gimper. Witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein. I poprzedni odcinek, w poprzednim odcinku walczyliśmy z trzema Super Soldierami, właściwie to na razie z jednym, który mnie cisnął jak chce. W tym odcinku spróbujemy skopać mu dupę wreszcie. Super Soldiery z Saglu. Są głupie. Tak, są głupie Super Soldiery. Są głupie Super Soldiery. Super Soldiery są głupie. Głupie soldiery. I jakie... Nie rozmyślałem nad planem, jakie pokonać, szczerze mówiąc. Także nie wiem, jak to będzie. Wiem, że mam muzyczkę przygotowaną ładną. Przeładuję wszystko. Znaczy to, z czego będę korzystać. Z ciebie na pewno. Przeładowany. Panzerfaust przeładowany. Tesli nie trzeba przeładowywać. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Włączę muzykę. Tym razem już wiem, co gra. Gra Disturbed Indestructible. Za dużo Sabatona ostatnio, także postanowiłem zmienić zespół. Jak ja mam cię niby rozwalić, powiedz mi. Zrobimy to tak. Co wy na to? Zły pomysł. Sytuacja wygląda tak, że tutaj zaczynała się fajna melodia, ale YouTube cały czas wywalało mi jakiś błąd WMG, czy coś takiego.
Ja mam takich rakiet.
No, że w każdym razie prawa autorskie, także audio w tym momencie muszę nagrywać jeszcze raz.
Tak nie ma sensu strzelać. O, jaki dostałem bot.
I więc będzie troszkę bez emocji, bo to jest nagrywane w programie już.
Skuć się. Panzerfaust.
Oglądam sobie wideo i mówię do niego, nie? Także trochę może być... O kurde, a wyskoczył mi.
O, to jak mi się...
Postaram się trochę symulować, tak jakbym grał normalnie, no ale tak sobie to wyjdzie.
A zaraz drugi wylazł.
Bach mu tutaj. A zaraz drugi wyjdzie, także nieciekawie.
Wara.
Spadaj. Wali mi tam po plecach.
Wielka.
Strzela, strzela.
Może skończyły mi się już naboje do... Nie skończyły.
Ile on ma naboje do tego Panzerfausta? No porąbało go.
Trzeba go bić.
Bum. Drugi...
Drugi wyłazi.
Oj kurde. Trzeba tego zabić, bo drugi idzie. Dup.
Bijemy go.
Jep.
Zginął.
Okej, nie żyje.
Dobrze. Jeden padł.
Zasejwujemy. Idzie drugi. O kurde.
Oż kurde.
Tesla.
Ten ma Teslę.
Ciężko będzie.
Ciężko go będzie rozwalić. Trzeba go na odległość trzymać po prostu.
Tu gdzieś, o kurde.
Co to jest taki zasięg ma?
Ta Tesla ma aż taki zasięg, no bez jaj.
Na to taka Tesla.
Ej kurde, no, bez sensu, nie mam jak mu cokolwiek zrobić.
Sensu.
Ej kurde. Chodź tu. Dup. Dup. No i co? Z Tesli go? A!
Aj, zabił mnie.
Dupa. Tu dopiero? Oj kurde.
Mogłem od razu iść po apteczkę.
Zrobię trochę błąd.
Dobra, ale teraz już się nie dam tak z Tesli cisnąć. O.
Spadaj.
O, odwal się ode mnie z tą Teslą.
Spadaj na ciebie.
Głupku, głupi.
Dostałem z apteczek.
Gdzie on jest? Tutaj.
I jeszcze ja mam go tu cisnąć. Do stena.
Zastana cię. Głupku. O kurde!
O, a no Sten mu dużo robi. Cholera.
Że mu dużo zrobił tym stenem. A nie bij.
Gdzie mnie w dupę też kopiesz?
Spadaj!
Odejdź.
Zastana cię. Aj kurde.
Co jest? Spadaj z tym ode mnie.
Katastrofa.
Nie masz lepszego zajęcia.
Dup.
Tu prądem będziesz razić. No zaraz się nie trafiłem.
Dup.
Został. Apteczkę.
Umrzyj.
Nie wierzę, nie ma. No jestem w dupie.
No nie ma apteczki, fajnie. 28% HP, jak go nie zabiję, to schodzę.
Ja chyba Teslę popsułem. Mam taką nadzieję. Będzie tylko bardzo fajnie, to dam radę.
Pioruny walą za oknem. Niezła burza jest. Rozwalę go tym stenem.
7% jednak jeszcze ma.
O kurde.
O kurde. A centralnie wyjdzie, tak.
Centralnie w ryj.
Cienko.
Ciężko będzie.
Jest cienko. Trzeba w niego przywalić zaraz to, żeby mu się Tesla popsuła.
Chyba Tesla mu się psuje, jak w niego się raz przywali, ale nie wiem. O tak, świetny strzał.
Tak. Co to było?
Doskonały wręcz.
A co też na to?
Co powiesz na Teslę, głupku? Robi mu to coś w ogóle, czy nic?
To chyba go tylko denerwuje.
Chyba go tak tylko drapie po dupie. Albo go tylko denerwuje, nie wiem. Dum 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 du du dum dum.
Ciekawe, ile tak wytrzyma.
Ja mam czas! Nie wiem jak on. Mało tych naboi mu tam naładowali, nie?
Coś tam w tle się załadowało, kolejna piosenka disco jakaś. Inside the Fire chyba.
Oj, oj, ile on jeszcze wytrzyma tego? Zgiń. Kurde, chyba tylko amunicję marnuje.
Szczerze, trochę to zaczyna mnie nudzić.
Trzeba trochę zmienić taktykę. Dub, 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 dub.
Naśladuję efekty dźwiękowe, nie? Bo dźwięk z wideo jest wyciszony. Pom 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 pom. Reload. Pom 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 pom.
Rozpada się.
Pom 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 pom. Reload. Pom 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 pom. Reload. Pom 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 pom. Oj, umieram. No, zginął głupek. I jeszcze jeden, czy co?
Jeszcze jeden? Mam nadzieję, że nie. Nie przeżyłbym tego.
Kolejnego bym już nie przeszedł. Co to? A, wali się coś? Nie wali. Tu się otworzyło. Alright.
Ui.
Dziękuję.
Okej.
Okej, następna misja. Tu już się muzyczka skończyła, także wracamy do audio z wideo.
Przeszliśmy. O. Fuck yeah. Oj, to było trudne. To było bardzo trudne.
Fuck yeah, przeszliśmy. Powiem. Operation Resurrection, The Dig. Pursue SS Paranormal Division Operated through the dig site. Locate alternate entrance. Wracam do zamku Wolfenstein. Failure is not an option. Okej, zapiszę. Moment. Nie, nie, aj, aj, nie. Nie. <laughs> Dobrze, że zapisałem. To masakra by była, jakbym nie zapisał, szczerze mówiąc. Load. We. Załaduj mi to. Wracamy do zamku Wolfenstein. I będziemy w nim walczyć z Heinrichem, tak? Czy z Himmlerem? Jeden pies. Ważne, że walczymy. No ale... Aj. Tak będzie prościej. No jak ładnie. Apteczkę mi daj. Co mu? No tak przeładował i zginął. Kamyczki. A. Panzerfaust. W 5. I to jest chyba Super Soldier. Tak. Głupek.
I co? Idzie czy nie idzie? Idzie. A nie, nie jest sam. Czemu nie mam Venoma? Dajcie mi Venoma. Ale mam Panzerfausta. I to solidnie naładowanego, widzę. Okej. To był prototyp. Ożwy. Oni nie są prototypem. Bach. Bada boom. Idziemy tu, skąd ten Super Soldier przyszedł. Tu mamy jakieś wejście. I tu mamy jakieś wejście. Zajrzymy tam już w następnym odcinku. Do zobaczenia.